Nie tym zegarkiem w ręku, nie tym, które trzeba zaplanować, ogarnąć, zabezpieczyć, ale z tym prawdziwym życiem, dzikim, mądrym, pulsującym, z tym, które czasem wszystko zabiera, by dać ci prawdę. Mówię o tym życiu, które oddycha w tobie, zanim się obudzisz, które patrzy na ciebie, zanim spojrzysz w lustro, które zna twoją duszę lepiej niż ty sam, sama. Bo pewnie nikt ci nie mówił, tak jak i mnie, że z życiem też jesteś w związku i że